Miejmy nadzieję, że dzisiejszy nowy piąty tier poradzi sobie troszeczkę lepiej niż ostatnie małpki, które testowaliśmy, a dzisiaj bierzemy na tapetę nowy piąty tier do snajpera i dlatego liczę na to, że snajper po prostu pokaże, jak to się robi. E, mamy problem, żeby dojść do sto czterdziestej rundy i tak jak mówię, mam nadzieję, że zostanie to dzisiaj rozwiązane. Wybrałem taką piękną mapkę, e, nie wiem, po prostu zobaczyłem ją i mówię, to musi być e, małpka, albo bardziej mapka, e, gdzie zmierzy się właśnie snajper i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście zasady są takie, stawiamy czterech snajperów, mamy alchemika, mamy inżyniera, mamy wioskę i tak naprawdę to jest tyle, jeżeli chodzi, chodzi o te małpki. I mamy taki wewnętrzny turniej, gdzie sprawdzamy wszystkie nowe właśnie piąte tiery. Na przykład pojawił się ostatnio Plasma Tank, pojawił się ostatnio, gdzie on jest? Tutaj na przykład latający Holender, bardzo ciekawa, bardzo fajna małpeczka i każda małpka, jaką tutaj widzicie, ma ten piąty tier i zobaczymy, która będzie najlepsza. Na razie na prowadzeniu jest, a w sumie, jeżeli oglądaliście poprzednie filmy, których się pojawiło już siedem, chyba siedem, to powinniście już wiedzieć, a jeżeli nie, no to polecam sobie zasubskrybować kanał, bo dzięki temu po prostu będziecie na bieżąco i będziecie wiedzieli, która małpka wygrywa. I oczywiście kod flothar, jeżeli coś kupujecie w Bloonsach, to polecam go użyć. Teraz jest najlepsza oferta, chyba dwanaście tysięcy małpiej kaski, jakiś e, insta małpki, awatar mister Beasta, masa rzeczy i to jest w naprawdę bardzo dobrej cenie i nie mówię to dlatego, że wiecie, jest mój kod, możecie go nie używać, nie ma żadnego problemu, ale naprawdę ta oferta jest całkiem, e, całkiem spoko i postawiłem sobie tutaj Saudę, e, w sumie nie wiem dlaczego, nie wiem, e, zawsze mogę sobie wybrać jakby bohatera, który będzie pasował do um, tematu odcinka i nie mam pojęcia, dlaczego Sauda ze snajperem mi jakoś e, pasowały, więc mówię, a wezmę sobie, po prostu połączę to. I pierwszą rzeczą, którą robimy, to oczywiście stawiamy farmę i od razu postawimy sobie drugą farmę. Jak widzicie, ta już ma dwa zero zero. Postawiłem także sobie farmera. Jak się dowiedziałem, że można kupować za małpią kasę właśnie te wszystkie insta rzeczy, e, właśnie jak na przykład farmera, jakieś tam inne e, rzeczy, które można sobie też użyć, no to mówię, czemu miałbym po prostu z tego nie korzystać i postawię sobie trzecią farmę. Właśnie, muszę sprawdzić jedną bardzo ważną rzecz, czyli ile kosztuje ten Big Bang. E, kosztuje dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, więc wydaje, tak, to jest naj, e, najdroższe mm, ulepszenie i chyba w pierwszej kolejności ulepszymy sobie tego snajpera pod środkowe drzewko, przynajmniej czwarty tier, żeby wiadomo, dodatkową kasę sobie tutaj zarabiać, ale na początku te trzy farmy powinny mi tutaj wystarczyć. I czekajcie, czy Sauda, okej, Sauda sama z siebie nie ma chyba wyniszczenia ołowianych balonów, ale jej umiejętność tutaj y, będzie miała, no i trzeba postawić tych snajperów w ten sposób, y, żebyśmy, czekajcie, czy ja mogę postawić? Okej, mogę postawić w tym miejscu, hmm, dobra, jest git, jest git. Myślałem, że będą jakieś problemy, postawimy sobie jednego snajpera tutaj, drugiego snajpera tutaj, trzeciego tutaj i czwartego tu. Wydaje mi się, że powinno być całkiem spoko, jeszcze za chwilę się upewnimy, żeby na pewno było git, no bo czterech snajperów będzie musiało dojść minimum, naprawdę minimum do sto czterdziestej rundy. No i zobaczcie, pięknie. Ty, ta mapka jest naprawdę bardzo ładna. Muszę w końcu usiąść i zrobić jakąś nową mapkę, bo dawno y, tych mapek nie robiłem, a wiem, że doszły jakieś tam y, nowe rzeczy, nowe asety i tego typu rzeczy. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć jakiś odcinek zrobienia mapek, bo zdaję sobie z tego sprawę, że jest to dość niszowa rzecz. Ja lubię takie rzeczy robić, jakieś tam mapy w grach i tak dalej, i tak dalej, ale no to jest bardzo czasochłonne, jeżeli wiesz, stawiasz na jakość, mimo tego, że moje mapy nie były jakieś jakościowe, od razu wolę to powiedzieć, ale no nie były, wiecie, jakiś tam po prostu losowy tor i, i tyle. Dobra, cztery farmy już są, dwa zero zero i na razie wygląda to całkiem spoko. Tego chyba sobie snajpera zrobimy takiego klasycznego, żeby właśnie mógł niszczyć ołowiane kamobalony i któregoś z tych, czekajcie, to okej, on będzie pod górne drzewko, tego zrobimy pod środkowe, dobra, tego zrobimy pod dolne drzewko i tego możemy sobie zacząć. Sniper Monkey Focus Scope i, aha, czyli po prostu jeżeli były, były, by, <laughs> byłyby jakieś przeszkody na tej mapie, typu jakieś płotki i inne rzeczy, no to wtedy ten snajper, on się tak podnosi i po prostu i tak będzie mógł celować, czyli no spoko. I będziemy zadawali oczywiście większe obrażenia, bo tak to, tak to tutaj działa. Mamy już ulepszone, znaczy ulepszonych tych snajperów, więc jeżeli em, nie potrzebuję jakby żadnego innego wzmocnienia, w sumie to jest porąbane, nie, że snajper jest aż taki mocny. I tutaj właśnie, o, w tym miejscu jakbym postawił tego alchemika, bo chodzi mi o to, żeby jeden alchemik, którego później ulepszymy na piąty tier, żeby mógł y, obskoczyć od razu wszystkie te, y, wszystkich snajperów, ale wydaje mi się, że jeżeli ja postawię nawet tutaj wioskę, to on będzie miał po prostu i tak większy zasięg. Nawet wiecie co, sprawdzimy to, czyli tak, y, ty dostajesz już buffa, y, chodzi mi tylko o tego y, snajpera. Jeżeli on dostanie buffa, to o dobra, czyli wszyscy dostają buffa, idealne ułożenie, naprawdę lepiej być nie mogło. Powiem wam, że y, naprawdę tęsknię y, za takimi czasami, gdy właśnie odpalam sobie mapkę i wszystko jest dobrze ułożone, a nie, że ja muszę resetować mapę, bo coś tam po prostu jest nie tak i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, jak to e, wygląda. Dobra, postawimy sobie ten rytm dżungli, żeby to w miarę fajnie wszystko szło i bierzemy... Czy ja potrzebuję ulepszenia camo, czy skupić się powinienem na czymś innym? Bo mógłbym... Nie, tutaj nie mogę postawić kolejnej farmy. Okej, no będziemy musieli grać na cztery farmy i tak powinno się um, udać to całkiem szybko zrobić. I tu, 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 ciemię mamy zrobić podśrodkowe drzewko, ale zastanawiam się, jakie kolejne powinno być. Może szybsze te strzały. Chyba wezmę to szybkie strzelanie, bo i tak zrobimy tutaj środkowe drzewko, żebyśmy mogli niszczyć wszystkie typy balonów, więc on będzie, nie dość, że jego pociski będą się odbijały, to jeszcze będą fajnie tutaj atakowały. I tak jak mówiłem, tak robimy, czyli kupujemy sobie jako pierwszy, czwarty tier właśnie ten zrzut, bo im szybciej będziemy go mieli, tym szybciej będziemy mogli sobie generować więcej kasy. Jeżeli chodzi o zmiany, no to mamy też farmy już na trzecim tierze, także są całkiem, całkiem spoko. Możemy sobie wrócić na chwilę do tego snajpera i o co tutaj chodzi? Snajper będzie powodował małe eksplozje w miejscu, w które, w który balon będzie trafiany. Aha, i um, jakby Deadly Precision. A czekaj, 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 czy jest w ogóle coś śmiertelna precyzja? Jest jakieś takie ulepszenie, czy coś mi się pomyliło? Flag gun, focus scope, śmiertelna precyzja. A, No dobra, dobra, dobra. Już wiem, o co chodzi. Że powinienem, tylko że ja tego nie robię. Powinienem zrobić coś takiego, że kupujemy sobie ten drugi tier i będziemy szli pod górne drzewko. Tylko że ja mam zwykłych trzech snajperów i tego czwartego snajpera to właśnie tworzymy pod nowe rzeczy. Raczej tutaj nie mieszamy, bo tego normalnie snajpera musiałbym sprzedać i jako że on miał być pod górne drzewko, to musiałbym kupić trzy ulepszenia minimum w górze, dwa w dole i później ulepszyć go na czwarty tier. Ale tak nie robimy. Mam nadzieję, że zrozumieliście, bo trochę się zamotałem w tym wszystkim, co tutaj chciałem przekazać. Ale no, jest jak jest, nie będziemy po prostu min-maxowali tego snajpera i okej, nic się na razie nie przebija. Chyba nawet można by było, jako że idzie to naprawdę spoko i ta Sauda sobie teraz fajnie odpoczywa, no to właśnie, jak on będzie wyglądał ten snajper na piątym tierze? Okej, no po prostu w ten sposób. Ja nie ukrywam, że na miniaturkach pewnie, jak widzicie, to ostatnio odkryłem taką fajną rzecz, że łączę różne małpeczki w jakąś ultra inną zmutowaną małpkę, ponieważ mimo tego, że mamy tutaj e, jakby mm, jakiegoś tam innego arta, który no wiadomo jest tylko przekolorowany, to jednak w grze ta małpka wygląda dosłownie jak snajper zero zero zero, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie, że e, po prostu biorę jakoś tam coś, e, robię z tą małpką, bo przecież jakbym pokazał zwykłego snajpera na miniaturce, to nikogo by to nie zachęciło. A jak widzisz jakąś tam katapultę albo coś takiego, jakieś takie dziwne rzeczy, to wydaje mi się, że to e, troszeczkę lepiej mm, i fajniej wygląda. Dobra, pięćdziesiąta czwarta runda, można by było już po... A wiecie co, polecimy, żebyśmy mogli już niszczyć wszystkie typy balonów. Weźmiemy sobie na pewno mocniejszy kwas, trzy tysiące jakieś i pyk. Dobra, mamy to. I tutaj flag gun, mm, czyli nasz zasięg wybuchu jest większy i jeszcze z tego wybuchu wypadają jakieś ostre odłamki. Aha, Shrapnel Shot, Increase Fragments Damage, czyli to bym musiał wielki kaliber. O, a nie, te sto, czyli pod to drzewko jakbym poszedł. Dobra, także sobie pod to pójdziemy, bo będziemy mieli jeszcze więcej tych odłamków. Fajne to jest w sumie, że masz ym, synergię z innymi ulepszeniami, bo normalnie to nie powinno tak być. Blonzuka! O, będziemy strzelali z bazuki. Tak, tak, to jest normalna rzecz i właśnie czegoś takiego em, ja tutaj oczekiwałem, żeby zamiast zwykłego karabinu snajperskiego on tutaj strzelał bazuką. Wróćmy, a, widzicie, ulepszyłem tego snajpera i tak się odpaliłem z gadaniem, że kompletnie zapomniałem odpalać tej umiejętności. No niestety tak jest czasami. No jak możecie zauważyć, pode mną mamy już fabryki bananów i kupiliśmy sobie właśnie e, piąty tier, więc idzie, idzie to e, całkiem sprawnie. sześćdziesiąta ósma runda, pierwszy piąty tier. On ma siedemdziesiąt tysięcy zbitych balonów, ten ma cztery tysiące, no ale wiadomo dlaczego on ma tylko cztery tysiące. Dobra, możemy sobie ciebie ulepszyć. Chociaż czekajcie, czy ja chciałem coś innego? Nie, dobra, jest git, jest git. Wszystko, e, wszystko jest tak, jak być powinno. Tego nie potrzebujemy ulepszenia, to zrobimy sobie to ulepszenie i powoli zaczniemy sobie pracować nad tym. Ustawimy ciebie oczywiście. Właśnie, ja nigdy nie wiedziałem, czym się różni elitarne tutaj ustawienie od mocnego.
Bo czym się różnią elitarne balony od mocnych? No mocny to nawet byłby boss, jakby się pojawił, prawda? Ale nie wiem, no wezmę sobie po prostu, ustawię go na mocny, albo nie ten elitarny, nie wiem, na próbę po prostu. Nie wiem, czego się spodziewać, więc yy, niech będzie, yy, niech będzie tak jak jest. I tutaj mamy tą blunzukę, tylko czy ja tego potrzebuję? W tym sensie, bo nie wiem, czy nie lepiej byłoby yy, zainwestować teraz w farmę, albo zainwestować w inżyniera, bo im szybciej go postawię, tym szybciej będę mógł ulepszyć te wszystkie małpki na, na dziesiąte ulepszenie, przez to jest większa szansa, że uda się przejść sto czterdziestą rundę, a na tej rundzie, no tak jak mówiłem, mam do tej pory największy problem. Jak sobie sprawdzam właśnie na drugim monitorze, to większość małpek po prostu na tej sto czterdziestej albo nawet przed sto czterdziestą rundą się wywala. No i postawiłem poczekać, zainwestować w inżyniera i w pierwszej kolejności sobie ciebie ulepszymy. No to jest w ogóle dziwne, nie? Że pierwszą małpką, którą, którą ulepszam, jest środkowe drzewko. No ale on jako jedyny ma tutaj piąty tier, chociaż nie, okej, ten też ma już piąty tier, więc ten, to co powiedziałem, jest bez sensu. To kosztuje tylko trzynaście tysięcy. Halo, mogę zrzut y, kupić? Okej, jest zrzucik, pyk. Ile ty już wygenerowałeś? piętnaście tysięcy kaski. Okej, nic niestety nie dostałem, bo to jest customowa mapka. No niestety jest jak jest. Um, trzeba się z tym pogodzić i trzydzieści cztery tysiące tutaj potrzebuję. Tutaj kupimy sobie tą bazukę. Ty, rzeczywiście on strzela bazuką, znaczy takimi rakietkami. I te rakiety dość mocno wybuchają. Tutaj za sto trzy tysiące będzie można też sobie kupić coś fajnego, ale no liczę na to, że nie wywalę się, wiecie, do momentu, aż wszystko nie będzie ulepszone, bo trochę Yy, wiecie, zawsze jest ten yy, strach, że kurde na jakiejś, nie wiem, dziewięćdziesiątej ósmej na przykład rundzie się wywalę i może yy, na razie skupię się jednak na tym snajperze, bo mimo tego, że wiecie, ten snajper jest spoko, jego pociski się odbijają, to jednak zależy mi na, na takiej najbardziej surowej sile, jeżeli chodzi o zbijanie tych balonów, a wydaje mi się, że ten yy, snajper poradzi sobie troszeczkę lepiej, chociaż czekaj, ty masz dziewięćdziesiąt osiem tysięcy! A przecież większość czasu byłeś na trzecim tierze. Ty ile masz? Ty masz czterdzieści trzy tysiące, no spoko. siedemdziesiąt dziewięć, dobra, trzeba ulepszyć ciebie w takim razie. Chociaż powinienem iść po kolei. Nie, nie wiem dlaczego y, za bardzo sobie to komplikuję. I teraz mm, mam dylemat, co powinienem kupić. Tu, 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 chyba wezmę sobie tego alchemika. Będę już miał po prostu to z głowy, okej. Alchemik jest, wszystkie małpki będą miały buffa, także jest git. I kolejną rzeczą jest ulepszanie po prostu tego inżyniera. Albo bardziej snajperów przez inżyniera. No i udało się uzbierać sto tysięcy, co oznacza, że kupujemy Big Bang, e, więc mamy ogromne eksplozje, ogromne rakiety, które tutaj e, lecą. I jeszcze te rakiety, jakbyście się przyjrzeli, to one wypuszczają po prostu inne małe rakiety, plus e, mają samo e, naprowadzają, e, znaczy są samo naprowadzające, więc całkiem fajne. Mm, tutaj weźmiemy sobie kolejny zrzut, bo tak naprawdę ostatnią rzeczą, której potrzebuję, bo tutaj też oczywiście tego snajpera sobie ulepszyłem, e, jest... E, nie, no wszystko mam, a nie, e, obrona ojczyzny, ale to czterdzieści tysięcy tak naprawdę już mógłbym sprzedać te farmy, e, no bo tego to nie jest mi do niczego potrzebny. Za chwilę zobaczymy sobie, jak e, ci snajperzy poradzą sobie z...
Badem. No okej, niszczą go. Użyłem sobie tego boosta, owszem. No tutaj tak, hmm... Powiedzmy, że były minimalne problemy. Myślałem, że o wiele szybciej ten bat spadnie, no ale może jakoś trzeba po prostu jeszcze ich ulepszyć i wtedy się popiszą. I pamiętajmy, że ten snajper jeszcze nie został przeze mnie ani razu ulepszony, więc liczę na to, że jak on dostanie dziesięć, dziesięć właśnie tych ulepszeń, to sto czterdziesta runda to będzie po prostu tylko formalność. No i uwaga, nadeszła chwila prawdy. Od razu odpalam tutaj boosta, odpalam po prostu wszystko, co tylko mogę. Mimo tego, że średnio jest to widoczne, to ten bat jest niszczony i za chwilę po-, powinien zostać em, wykasowany. Oj, dobra, jest, udało się to zrobić, ale żeby tak nie migał ten ekran, y, no to wezmę po prostu, o, widzicie, t-, tak powinna ta eksplozja od samego początku wyglądać. Odpalimy sobie jeszcze tutaj buścika i najprawdopodobniej tak, sto, no chociaż nie, dobra, jeszcze to nie jest nic, ym, nic pewnego, bo chciałem powiedzieć, no już sto czterdziesta runda została zaliczona i mamy sto czterdziestą pierwszą rundę, więc jeżeli dojdzie, oj, sekunda, jeżeli o, ten snajper przejdzie rundę sto czterdziestą czwartą, to będzie na drugim miejscu. Więc jak widzicie, poprzeczka jest naprawdę e, zawieszona naprawdę nisko. E, I coś miałem jeszcze powiedzieć. A, zdaję sobie z tego sprawę, że ta mapa pewnie jest e, trochę łatwiejsza niż na przykład jakieś inne mapy, ale nie chcę też, żeby to wyglądało tak, że jakbym tylko i wyłącznie grał na jednej mapie, bo bym się po prostu tutaj e, zanudził, mimo tego, że za każdym razem testujemy te e, mapki, więc powtórzę po raz kolejny, to jest tylko i wyłącznie zabawa. E, tak naprawdę ten test nie jest kompletnie miarodajny, bo musiałyby być dokładnie takie same e, warunki. Oj, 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 dobra, te, te, muszę uważać, okej? A właśnie, jeszcze powinienem postawić jedną rzecz, czyli drugą wioskę do broni. O, teraz będziemy mieli dwa bafiki. To jest bardzo ważne. Dobra, odpalmy sobie to. I tak, y, Sauda, czy ty masz? Nie, ty nie masz dziesięciu ulepszeń, także ulepszamy ją tutaj na maksa. Jeszcze sześć razy i dwie rundy. Dwie rundy muszą e, zostać tutaj zaliczone, żebyśmy mm, byli na drugim miejscu. A jeżeli chodzi o pierwsze miejsce, no to aktualnie okupuje mnie Druidzi na sto siedemdziesiątej drugiej rundzie. No wydaje mi się, że tam nie uda się dojść e, tak daleko, ale wiecie, trzeba wierzyć, trzeba po prostu liczyć na to, że może, może jakimś cudem e, się po prostu tam doczłapiemy. I uwaga, sto czterdziesta czwarta runda. W sumie co było na tej rundzie takiego, że y, wcześniej te helikoptery? Tak, bo to helikopter jest na, do, na drugim miejscu sobie nie poradził. No jest trochę badów, ale... Oj, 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 dobra, już rozumiem. Dobra, odpalmy sobie jeszcze raz, to sobie odpalmy jeszcze raz. I ten snajper ma czternaście milionów, ten ma milion tylko, ten ma osiem milionów i ten dwa, dwa miliony. No to nie, jednak ten snajper tutaj y, kieruje tak naprawdę tą gierkę. Gdyby nie on, to już byśmy dawno to przeszli. I mamy sto czterdziestą piątą rundę, y, więc y, oficjalnie snajper y, wlatuje na drugie miejsce, ale pytanie, czy uda mu się dotrzeć do sto siedemdziesiątej drugiej. I wydaje mi się, że runda sto sześćdziesiąta to niestety będzie koniec.
I e, no przebiła się, przebił się po prostu ten badzik tutaj, mimo tego, że pewnie, no właśnie, mamy napisane, że co, coś innego się przebiło. E, jeżeli chodzi o liczbę zbitych balonów, to już sobie sprawdzamy trzydzieści cztery miliony, nowy snajper, ten tylko trzy miliony, co mnie troszeczkę zaskoczyło, bo byłem przekonany, że poradzi sobie trochę lepiej. siedemnaście milionów e, środkowe drzewko i górne drzewko cztery miliony, jeżeli chodzi o alchemika dwieście dwanaście tysięcy. No i Sauda też e, na pewno niewątpliwie miała duży wpływ na to, jak to się potoczyło, osiem milionów, ale ja zapisuję, że snajperzy aktualnie są na drugim miejscu e, i mają sześćdziesiątą, sto sześćdziesiątą rundę, a jeżeli chodzi o kolejne małpki, no to e, upewnijcie się, że subskrybujecie kanał, bo niedługo, albo pewnie jutro, pojutrze lecimy z kolejną małpką i kolejnym testem.